Witam wszystkich. Wracam z marszu w Warszawie, marszu poświęconego ofiarom ukraińskiego ludobójstwa. Jestem bardzo zadowolona z frekwencji. Było nas no, grubo ponad dwa tysiące osób, także marsz udany i myślę, że z roku na rok będzie nas jeszcze więcej. Natomiast e, chciałam Wam przekazać informację na temat prowokacji. I teraz no, zastanawiamy się, jaka to była prowokacja, czyja oczywiście prowokacja, ponieważ media na pewno nie podchwycą tego tematu. Media napiszą o podłożeniu pocisku artyleryjskiego w śródmieściu Warszawy, natomiast nie powiedzą, że ten pocisk podłożono bezpośrednio na naszym wydarzeniu, na marszu poświęconym ofiarom ukraińskiego ludobójstwa, na marszu, gdy byliśmy już pod tablicą upamiętniającą właśnie ofiary ukraińskiego ludobójstwa i gdy, no to się zdarzyło podczas mojego e, przemówienia. Podszedł pan, no widać było, że był w jakimś stanie nietrzeźwym i położył ostrożnie na ziemi pocisk artyleryjski. No, z początku nie <laughs> wiedziałam, co się dzieje, po prostu myślałam, że może jakaś inscenizacja. W każdym bądź razie no, ludzie oczywiście bardzo dobrze odebrali to wszystko na poważnie, kazali nam się rozejść, wezwali policję, no i no, podejrzewam, że jeszcze do tej pory jest, jest Warszawa zablokowana działaniami saperów, tak? Także chciałam tylko po, poinformować, że ten pocisk artyleryjski był podłożony na Marszu Pamięci ofiar ukraińskiego ludobójstwa. To była prowokacja wymierzona w nas, ludzi, którzy niosą tą prawdę przyszłym pokoleniom. Także dziękuję bardzo i pozdrawiam Was wszystkich.